W mieście Wałbrzychu działa już od jakiegoś czasu Rada Działalności Pożytku Publicznego. Podobna forma ciała doradczego i opiniującego miała powstać przy Starostwie Powiatowym w Wałbrzychu. Zgłosiło się 20 kandydatów, została podjęta uchwała odnośnie zakresu działalności i formy głosowania. Odbyło się nawet zebranie, na którym miało dojść do wyboru rady na dwuletnią kadencję.
Dzisiejsze spotkanie jest pierwszym naszym spotkaniem. Mam nadzieję, że nie ostatnim. Na dzisiejszym spotkaniu na pewno nie określimy kierunków działania Rady, natomiast wybierzemy w wyborach tajnych przedstawicieli, którzy będą mieli za zadanie nakreślić formę oraz kierunki działania. Przed nami dosyć dużo ciężkiej pracy.
Zostały wybrane 4 osoby z ramienia Rady Powiatu i 2 osoby z ramienia Zarządu Powiatu. Na tym jednak skończyło się całe misterne planowanie władz powiatu, ponieważ jak się okazało w trakcie dyskusji, nie wszystko zostało dobrze przygotowane pod względem formalno-prawnym.
Ja uważam, że jest po wszystkim, bo jeżeli my tutaj w kwestiach formalno-prawnych nie jesteśmy w stanie się dogadać, to dajmy sobie spokój. Niech każdy idzie do siebie, okopie się w swoim ogródku, ta rada nic nie zrobi. Nawet jak powstanie, to będzie na zasadzie wyrywania złotego nocnika w Wersalu. To jest koniec na początku. Dziękuję.
Z sali spośród przedstawicieli organizacji pozarządowych padały co rusz nowe pytania, głównie dotyczące sposobu głosowania, jak i reprezentowania poszczególnych stowarzyszeń.
Dwa głosy nie
To już jest wyrywanie złotego nocnika w Wersalu.
będzie jeden lub dwa. No jeden to wyobraźmy sobie, każdy odda jeden głos na siebie.
Nie, zgoda, szkoda.
I powiedzmy dwoje z nas odda głosy na dwie osoby. Czy to będzie reprezentacja taka, jaka powinna być?
Projekty pomysłu, żeby można było to przeplanować, przemyśleć. Tu nie chodzi o pomysły, tylko chodzi o wybór i o zabłyśnięcie.
Poza tym jeszcze jedna rzecz. Ludzie ze sobą współpracują, społecznicy zazwyczaj współpracują ze sobą i tak bywa, że po prostu ktoś poprze kolegę, tak?
Tu nie chodzi o wybory.
A może by chciał jeszcze poprzeć naprawdę kogoś, który powinien się znaleźć w tej radzie, tak?
Ważne jest, że moim zdaniem, że nie doszło tu do żadnego konfliktu, że załagodzono klimat, uspokojono ten klimat, że dano możliwość ludziom też na przygotowanie się, bowiem ja uważam, że nie wszyscy byliśmy też my przygotowani do tego, co mówi prawo. Jeżeli ktoś przychodzi na spotkanie, to powinien mieć delegację prawną do reprezentacji swojej organizacji. Nie wszyscy mieli pełnomocnictwa.
Ostatecznie Rada Działalności Pożytku Publicznego przy Starostwie Powiatowym nie zawiązała się, a sam mecenas Koncewicz, który musiał być wezwany na salę, nie do końca wiedział, jakie decyzje podjąć. Dopiero członek zarządu powiatu Krzysztof Paciepnik zdecydował, że głosowanie odbędzie się w innym terminie.
Rozebraliśmy na czynniki pierwsze zebranie. Myślę, że drugie będzie lepiej przygotowane.
Szkolenie poinformowanie.
Postaramy się również
Jestem w stanie zabrać 20 osób.
uzbroić dwóch radców prawnych. O terminie następnego spotkania Paweł poinformuje mailowo.
Przecież to szkoda, to.
Dziękuję Państwu za przybycie.
Ja uważam, że dobrze się stało, że prowadzący to spotkanie przedstawiciel zarządu, pan Krzysztof Paciepnik, podjął taką decyzję, jaką podjął. Wyeliminowane zostały możliwości skarżenia, niedomówień, zastanawiania się, jak to będzie.
Staraliśmy się, chcieliśmy powołać tą radę przede wszystkim dla osób, które działają społecznie. Chcieliśmy, aby ta rada no, była takim organem, który będzie na stałe współpracował ze Starostwem Powiatowym w Wałbrzychu. Cieszyliśmy się z tak dużego zainteresowania wśród przedstawicieli tychże organizacji, że no, zgłosiły jakby swoją chęć do kandydowania. No niestety wyszło dzisiaj no, w ten sposób, że wybory się nie odbyły, więc mi z tego powodu niezmiernie przykro, natomiast myślę, że tutaj też emocje zagrały, wzięły górę. Zgłoszeń było 20 nadesłanych do nas miejsc 6, tylko 6 albo aż 6. Także no tutaj myślę, że przy każdych wyborach są jakieś emocje i myślę, że te emocje po prostu się niestety wzięły górę, ale myślę, że poprawimy to, co dzisiaj nie wyszło i myślę, że wszystko będzie w porządku.
Jednak jaki to będzie termin, jeszcze nie wiadomo.
Ciężko mi się na ten temat wypowiedzieć, nie chciałbym tutaj podawać żadnego terminu, ponieważ no nie chciałbym być gołosłowny.
Z opinii, jakie usłyszeliśmy w sali obrad Starostwa Powiatowego, poszczególni przedstawiciele organizacji pozarządowych zgadzają się z decyzją Paciepnika o przełożeniu terminu wyboru Rady.
Myślę, że lepiej, żeby się nawet odbyły w czerwcu czy w lipcu, niż miałyby się dzisiaj odbyć i później 3 lata miałoby trwać postępowanie sądowe. Wałbrzych, wiadomo, znany jest ze wspaniałych spraw sądowych, z kupowania głosów. Po co nam kolejna afera? Ja uważam, że to bardzo poważnie podeszli organizatorzy do tego spotkania. Wszyscy się uczymy demokracji, wszyscy się uczymy organizacji, szacunku do prawa, szacunku do dokumentu, do papieru. To jest kolejna lekcja. Myślę, że z tego nie należy robić wielkiego problemu. Problem byłby, gdyby dzisiaj się odbyło to spotkanie i gdyby ktoś zakwestionował, słusznie zresztą, że osoby uczestniczące w spotkaniu nie miały do tego delegacji prawnej.
Najprawdopodobniej kolejne spotkanie w gronie stowarzyszeń i przedstawicieli Rady Powiatu nastąpi najwcześniej pod koniec kwietnia, ponieważ dopiero na kolejnej sesji Rady Powiatu musi być przedstawiona i przegłosowana propozycja przedłużenia terminu powołania Rady Działalności Pożytku Publicznego.